Witam Państwa serdecznie. Naszym gościem jest pan Ihor Janiszewski, prowadzący Dom Polski w Nowej Kachowce na Ukrainie. Jest to miejscowość niedaleko na północ od Krymu. Proszę powiedzieć, jaka sytuacja jest obecnie w Państwa miejscowości w Nowej Kachowce?
Już dzisiaj nasze miasto jest rosyjskie.
Całkowicie.
Tak.
Pan przebywa teraz we Wrocławiu, tak? I ma pan kontakt z ludźmi, którzy są tam na miejscu. Co tam się dzieje? Jak wyglądają relacje mieszkańców Nowej Kachowki na Ukrainie w związku właśnie z inwazją wojsk rosyjskich? Co tam się dzieje?
No, co dzieje? Oni jest... Mamy elektrownię. Mamy elektrownię w Nowej Kachowce, skąd idzie woda do Krymu. To już wszystko jest rosyjskie. Na tym elektrowni już flag rosyjski i no, ludzie czekają, co będzie dalej. Policja, SBU nie ma, wszyscy uciekli. Zostawili miasto z rosyjskimi okupantami.
Czy dochodzi do jakichś aktów przemocy w związku z tym, że nie ma służb porządkowych takich jak Służba Bezpieczeństwa Ukrainy czy lokalnych oddziałów, które no, są do tego, aby zaprowadzać porządek? Czy dochodzi do jakichś niepokojących sygnałów, że coś tam może się dziać?
No, wszyscy czekają na to, co będzie dalej. Powiedzie tak. Bo tylko od 5 rano, już my wstali o 5 rano, bo zadzwonili mama z tatą, zadzwonili moi członki organizacji, bo ja już był przygotowany na wyjazd na Ukrainę, żeby przywieźć tam pomoc, pomoc taka charytatywna i pomoc tam dla potrzebujących. No już nie wyjechał. A granica zablokowana, wyjechać można, ale wrócić nie ma możliwości.
Proszę powiedzieć, co obecnie dzieje się właśnie w Nowej Kachowce? Czy dochodzi do jakichś scen przemocy, do jakichś niepokojących rzeczy, które mogłyby się dziać, nie wiem, w związku z grabieżami, no bo tak jak pan powiedział, służby porządkowe uciekły, pojawił się okupant. Co się tam teraz dzieje na ulicach?
No jeszcze nie mam takiej informacji, ale moi przyjaciele i członki organizacji cały czas dzwonią do mnie, bo pan do mnie dzwonił, ja cały czas jest w kontakcie, bo no, ja pytam, co tam dzieje, jak dalej będzie. Oni mówią, że tak. W środku miasta, tam gdzie urząd miasta, już flag rosyjski. A co będzie dalej, nie wiadomo, nie wiadomo. W ogóle nie wiadomo. Bo od 5 rano my nie śpimy, bo cała Ukraina była atakowana 4:30 rano.
Proszę powiedzieć, pan powiedział, że chciał pan pojechać na Ukrainę. Granica jest zablokowana tak, że no ciężko będzie się po prostu przedostać na miejsce. Czy wielu innych obywateli Ukrainy też chce pojechać do swojej ojczyzny, aby ewentualnie jej bronić, aby też nawet zobaczyć, co się dzieje z ich bliskimi na miejscu?
No, ja nie wiem, nie mam takiej informacji, ale naprawdę bardzo dużo, no, i takich i chłopaków młodych, i mężczyzn bardzo dużo mówili, że pod komisariatami wojskowymi czekają, ale nie wiadomo, co dalej będzie. Gdzieś za pół godziny do mnie dzwonił mój przyjaciel z Chersona, bo my jesteśmy obwód chersoński. On pytał mnie, co dzieje w Kachowce, w Nowej Kachowce. Ja mówię, że oni rosyjskie, ale między nami 70 kilometrów i oni nie mają w ogóle informacji. W ogóle nie mają informacji. Telewizja pracuje, <clears throat> komórki pracują, związek jest, połączenie jest, wszystko jest, ale informacji już nie ma. Jest taka mała informacja, że to jest jak to prowokacja. No, jaka może być prowokacja, jak flag rosyjski na elektrowni? BTR-y, ciągi, no ciągów nie ma, ale BTR-y stoją w Nowej Kachowce. Przy wjazdzie do Nowej Kachowki.
Czy ma pan sygnały, że miejscowa ludność, pańska rodzina, znajomi, którzy są na miejscu, boją się tego, co się dzieje i jak myślą, co będzie jutro?
No, czekamy na jutro, bo Putin powiedział tak, jak to będzie złożona broń, to nic nie będzie, wojny nie będzie. Tak, jak powiedzieli dla nas. No nie wiadomo, co będzie robić Zelenski, ale mamy informacje tutaj chłopaki, które pracują z chłopakami z Ukrainy, to oni mówią, że w ich miastach też taka sytuacja. W ogóle po całej Ukrainie. Pół do piątej rano byli wystrzały i przylecieli do nas drony i rakiety, wszystko było. Mamy zdjęcia, mamy nagrane wideo, mamy nagrane, wszystko mamy. To wam tego nie pokażą, bo to nagrane przez naszych przyjacieli, którzy pojechali tam zobaczyć, jak ono dalej będzie. No, ale od nas do Krymu nie tak daleko. Oni za jakieś półtorej godziny oni już byli w Nowej Kachowce.
A czy ma pan sygnały, że dochodzi do jakichś starć wojska, ludności, że dochodzi do jakichś strzałów, takich bezpośrednich starć żołnierzy, czy też być może jakichś oddziałów ochotniczych, które by strzegły Ukrainy, na przykład składających się z mieszkańców?
Nie, takiego nie ma.
Czego można życzyć Ukrainie, państwu w tym trudnym czasie? Czy państwo oczekujecie jakiejś pomocy ze strony mieszkańców naszego regionu, Polski?
No, ja nie wiadomo, bo czekam, jak będzie na następny dzień. Bo mamy informację gdzieś tak na 50%, nie więcej. Bo mamy kontakty z burmistrzem Kachowki, bo między Oleśnicą podpisana umowa o współpracy, ale skontaktował gdzieś tak u 6 rano i dalej nie było kontaktu. To wieczorem zadzwonię, spytam, jak to tam, jak ono wygląda. Ale tak. Jak możemy, bo ja później, może w piątek, nie wiadomo, może w poniedziałek, bo wójt dzwonił do mnie, z urzędu miasta dzwonili do mnie, wiceprezydent Wrocławia Sebastian Lorenz dzwonił do mnie, z Warszawy cały czas dzwonił. No to jest naprawdę jest masakra. Ja jeszcze jestem członkiem zarządu głównego Związku Polaków Ukrainy, całej Ukrainy. I jeszcze też nie mam informacji, w ogóle nie mam informacji z Kijowa, żadnej informacji nie mam. Córka moja pojechała z Kijowa do Chmielnickiego, bo tam chłopak jej mieszka i już stoję w korce, gdzieś tak już 5 godzin stoję w korce. Nie mogą wyjechać. Wszystko zablokowane.
Jest niepewność, jest strach?
No naprawdę jest, bo tam zostali mama z ojcem, moja teściowa została, dom mój, przyjaciele, członki organizacji. No a co zrobisz?
To dziękuję bardzo w takim razie i życzę wszystkiego dobrego. Obyśmy następnym razem słyszeli się w bardziej pozytywnym temacie.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.